Hej, siema wszystkim, tu Kamruz! Witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Half-Life 2. Jesteśmy w Nowa Prospekt, tak? Dobrze pamiętam? W więzieniu. Nowa Prospekt, dokładnie. A więc wczytujemy tą grę i kontynuujemy nasz przemarsz wojsk, że tak powiem, z naszymi ukochanymi dziećmi muchami, śmierdziuchami. Dokładnie z tobą, to się gapisz. No. No dobra, Robert, idziemy. Skończyłeś? Okej. Gdzie miałem broń? Strzelba. Dobra, lecimy. Strzelba na ten karabin. O. Wow. Hopa. Jazda, robaki. Hopa, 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 hopa. Ciebie rozwiję? Nieważne. Norbert się zapał. Lecimy. W sumie nie muszę marnować amunicji na ten moment. Nie ominąłem żadnej lambdy. Jakąś ominąłem kilka razy. Uuu. Moro, spokój. Jeden zszedł. Drugi. O, pięknie wylądowało. Dobra. Tatusiek. Oczyścił wam drogę, jazda. To wiecie co? Sorry, Robert. O, wytrzymałeś. O, ha, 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 ha. Okej. Dobra. Udało nam się wrzucić tam granat. Rozwaliliśmy działko. Jazda, jazda, jazda! Nie lękać się! Okej. Zostało jeszcze dwóch, z tego co dobrze widzę. Jeśli dobrze widzę. O. Ta celność tej broni jest niesamowita. Dobra, jazda. Shotgun. Shotgun! Pięknie. O, lambda? O! Nie bijcie mnie, jestem delikatny. Tak się bawicie? To macie. Szlak, nie trafiłem. Czemu mi machasz? Nie mogę trafić ciebie. No, gin. I... pięknie. Rewolwer ma całkiem niezłe obrażenia, ale mimo tego nie przebija tego rewolweru. Uhuhu. Z Half-Life'a jedynki. Ten w Half-Life 1 był niesamowicie mocny. Powiem się, co tu jest? Znalazłem jakiś sekret. Randomowo tutaj poszedłem, chciałem się po prostu rozejrzeć. Proszę, lambda, widzicie? A to mam nosa. Do lambda. Ło! Spieprzaj!
Won! Boże, te robaki. Czy nie robaki, tylko headcraby. O nie! Za dużo was! Ło! Ach, to dobrze. Dobra, wszyscy? Żadnego nie ominę. Uuuu! Aż ty mnie dopieprzona, boom! Okej, straciłem zbyt dużo amunicji. I nie sądzę, żeby to mi się opłacało, ale och well. A, siemano. A, zwróciło się, nieważne. Dobra, czy coś jeszcze, czy coś jeszcze? Ty mendo. O! Okej. Jest zwrót. Ile mam w ogóle amunicji do kuszy? Niedużo. Dobra, let's go, let's go! Tutaj. Swędzi mnie głowa. O, co się dzieje? Okej. Dobra, mordy kochane. Jest za tutaj. O nie! Będzie boom. Było boom. Sorry! Nie chciałem cię uderzyć w dupę. Ciebie też nie? Ho, ho. Mam granaty? Mam jeszcze jeden. Chyba nie doleciało. Zawsze mogę użyć tego i przewrócić. A! Moje robaczki. Przewróciły. A. Spoko. Czy ty słyszę? Dobra, otwórzcie te drzwi. Idę na chatę! Jeee, pięknie! Jakim cudem możesz to przeżyć? Wszystkie trzy hity. Hihi. Okej. Wow. To nie miało być tak. Nie, oni będą szli za mną? Fuck! Wow! O, co to jest? Nie! Jak ty to zrobiłeś? Okej. Tak nie trafią. I ja. Mamy tarczę dzięki temu. Widzicie? I możemy rozwalić. Wolno ode mnie. Możemy przejść tędy. Aj, ty bidaku. Wow! Nie możemy tędy przejść. Ho, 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 pał. Dobra, ja za tam. Sorry. O, się wystraszył. Oj, o Boże. Nawet nie wiesz, jak mi się szkoda. Bierz do nich. Pięknie. Przejdź tym. Tak!
Nie trafiłem żadnym. Dobra. Jedna wieżyczka padła, resztą już zajmą się robaczki. Jest dobrze. Ale mam mało życia. No, no trochę hifu przynajmniej. Pociąg? Wow! Wiecie co? Ja za. Nie! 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 O, nie oberwałem. Wbijać. Okej. Z tego stworzy zajęli się nimi. Indeed. A, HIV. Tam nie bije. Nikt mnie nie bije. Tam się biją. O, do fulla. No rzesz! Jednego hifa zabrakło. God damn it. Era. Życie. T, T. Co oni tam robią? Nie wiem, ale chodźcie. Ło, nie! Won ode mnie! Wow, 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 wow! Nie, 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 nie! Proszę nie bij, nie bij mnie! Won ode mnie! Won ode mnie! Ała! Masz nagrodę! Co za mało ci? O! Pff. Nie, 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 nie mogę wyjść! Nie mogę wyjść! Won! God damn it! Serio tutaj. Ah. No właź tam, zanim mnie zastrzelą. Dobra, teraz przejść, byle żeby nas nie biło. O mój Boże. Wbijać tutaj. Trzeba to wszystko powtórzyć, zapiszę grę. Będzie prościej. No bijać, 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 nie zatrzymuję. Dawajcie moje robaki. Moje muchy. God damn it! Zawsze zapominam. Dobra, ruszyć dupsko. Ruszyć dupsko, powiadam wam. Z, Z, Z. Powiedziałem ruszyć dupsko. Dobra, naładujemy na fulla. Czyli od razu skupiamy się na zbieraniu beczek. Won ode mnie. Powiedziałem won. Zapis. Won!
Dobrze, że nie strzelają we mnie. Tylko skupiają się na nich. Mają totalnie na mnie wyjebane. Dobra. Okej. Won. Won. Żryj gruz. Haha! No to było dużo łatwiejsze, kiedy wiedzieliśmy, że będzie nadchodzić. Dobra. Co tutaj mamy? Syf. O, stąd wyraz? Ja pierdzielę. Muskularny bydle. <laughs> Czy co? Tędy. Nie mam już tych granatów, co mnie trochę boli. Ruszyć dupsko. Won! Ach. Mogę jakoś to przeskoczyć? No. Tutaj nic nie ma, już nie ma z nami robaków, szkoda. Właśnie tam słyszę. Trochę się boję, wiecie? W ogóle co to jest? To jest martwy trup. A co to jest? To wielkie to. O. Au! Ja to Co się dzieje? O, o! Mam tam uciekać, czy co? Chwila, gdzie to? To tam leci. A, muszę tutaj wskoczyć. Okej. Dlaczego o to chodziło, nie? Wow! Won. Dobra, ja stąd uciekam, zanim cokolwiek mi się stanie. O, wczytywanie. Czyli dobrze, poszliśmy. Prawdopodobnie to coś by nas zmiażdżyło. Ale to się po prostu rozwaliło? Czy ktoś tym sterował, żeby na nas spadło? Dziwne. Wiązania. Ej, kolejny rozdział. Ej, się będzie robaczków. Pączków, pajączków. Ej. Ściskanie jajeczek nic nie daje. Dobra. Okej. Okej, then. Co my tu mamy? Ja mam miejsce na dysku jeszcze wystarczająco. Co tu jest? O! Alex! Alex! Widziałem Alex!
Hold it there. Gordon, you made it.
Jej, co tam u ciebie, mordo?
Boy, am I glad to see you.
Ja też się cieszę. Chodź, chodź.
You'd better hurry, Gordon.
Gdzie mam iść? Skąd ty się tutaj, co ty tutaj robisz w ogóle? To ty się chcesz uratować?
I'm glad you made it here in one piece.
O, cześć.
My dad's up there somewhere, in that holding area. It's gonna take some doing to get him out.
W tym czymś? Damy radę. My nie damy rady. My nie damy rady.
Let's get out of here.
My nie damy rady.
Ha, ciekawe urządzonko. I dziwne drzwi, nie podobają mi się. Lambda, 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 lambda. Lambda. Aha, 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 aha. Tu coś może być. Weźmiemy te pudło ze sobą. To jest nasze nowe dziecko.
I'm afraid I'm flying blind here. Every now and then a Vortigaunt gets captured and sends back information, but we don't have a complete picture of the place. The little we do know is all bad.
A. Czyli za tutaj... Haha, to mi się podoba. Okej. Czemu oni nam machają? Kryjcie mnie, jesteś nieśmiertelna. On się sam wysadził, nie? Ja nic nie będę uważać. Nie będziesz mi rozkazywać, babo. Nara.
All right. Over here!
Okej.
This'll get me into their security system. Now to find my father.
Spoko urządzonko. Strzelasz w cokolwiek, jest po twojej stronie.
My God. These poor people.
Nie. Tam biedni ludzie.
There!
A, twój tatuś.
All right, I think I can get
Ej, patrz, wygląda na szczęśliwego. Ej. On jedzie do nas? Okej. Muszę go odpowiednio przywitać. O! Idealnie! <laughs> Ciekawe.
on the way. Let's go meet him.
A, goddammit. Wyobraźcie sobie, że tak podjeżdża i widzi Gordona stojącego na niej, na jej głowie. No to umarłby ze śmiechu.
Done. Follow me.
Nie wiem, czy konkretnie ze śmiechu, albo umarł. Ha! Dobra. Hej, stoi koło mnie przeciwnik. Lepiej walnę go z bara, zamiast strzelić mu w ryj. Kończy mi się ammo? Kryjcie mnie. Cały mi... Wow! Bum! Nie będziesz mnie bić. Kończy mi się ammo.
Come on.
Zamknij w końcu tę mordę. A, jest ammo, nieważne. Ciężko stracić amunicję w tej grze.
He should be in here. Let me just get this over.
Spoko, spoko. Myślę, że z karabinkami teraz podchodzimy. Mam tyle amunicji. A co to jest? Ścięła mi grę! Pomocy! Pomocy! No.
There he is.
Ach, tatuś. O, mogę to zrobić, mogę to zrobić.
All right. Let me see if I can get this open.
Fuck, fuck! Fuck!
Jest. Hello? Nie! Coś na mnie patrzysz.
Alex, Gordon, is that really you?
Hejo!
I can't believe you found me.
Nie, to nie ja!
Dad, are you all right?
I'm fine, but you've got to get out of here.
We're here to get you out, Dad.
Never mind me. Save yourselves.
No, we're not leaving you.
Save yourself! Przyszliśmy tutaj z własnej woli.
I think I can recalibrate the Combine portal to get us out of here.
Nie złapali nas, sami tutaj przyszliśmy. Więc mamy uciekać stąd, żeby uratować siebie? Bo sami tutaj przyszliśmy.
I talked to Dr. Kleiner. His portal was almost working again. If he's managed to repair it, we'll end up there. If he hasn't, well, we couldn't be any worse off.
It's not worth the risk, Alex. I can't lose you. Get out while you can.
Nie.
We're not leaving here without you. That's final.
Właśnie.
You can't leave Judith here either.
Co?
Don't worry, Dad, we'll find her. For now, I'm going to send you to the teleport chamber. I'm not saying goodbye, Dad. We'll meet you there.
I know you will. I'll see you there, baby.
Yeah, baby. No to co? Trzymaj się. Pa, pa. Hejo. Pa, pa. Umc, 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 umc.
Let's get out of here.
Nie podobają mi się te drzwi tak bardzo.
Right. Over here.
Piu, piu, piu.
I'm gonna head back to the security station and try to patch into your suit radio. Wait till you hear from me. Hey, take care of yourself.
Okej. Ja mam na siebie uważać? Ja mam na siebie uważać? Okej. Wiedziałem. Won. Nie będą mnie mędy straszyć. O, ale amunicji lub... O, mamy shotguna. A, co to było? Słyszałem jakieś takie... Może wyłączę latarkę. Nic nie widzę. Chyba nie tędy mam iść. Tędy? O jest! Muchy. Nie, tędy musimy gdzieś iść, ale... Nie mogę otworzyć tych drzwi. O! Heja!
Hey, it worked. Let's see what I can do to clear the way for you. Keep an eye out for Mossman. I'll get my dad through the prison as far as I can, then I'll catch up with you.
Okej, otwórz mi te drzwi. Otwórz mi te drzwi. Otwórz mi te drzwi!
Hang on, I'll see if I can figure out how to get that gate open.
No! W końcu pomyślała.
Okay, got it.
Dzięki. Tu nikogo nie ma. O! Pićku.
Coś tutaj mamy? Tutaj mamy nic. Coś nam powiesz tutaj? Nie chce się zbytnio rozmowa. Może, ej, tutaj może być jakiś sekret. To mi śmierdzi sekretem. O! O, patrzcie, geniusz. Jestem geniuszem. Wiedziałem, że to puste pomieszczenie musi coś zawierać w środku. Ale jestem genialny. Tutaj spadnie headcrab. Byłem blisko. Co prawda nie spadł. Ale och well. Ha! A, spadł. Won ode mnie. Pieprzony headcrab.
Be careful, Gordon. I'm picking up a lot of Combine sensors in the area ahead.
Gdzie ja? O panie. Co ja mam tu zrobić? Granat rzucić? Niby mam. No i rozwaliłem to coś. Wszystkie headcraby poszły. Pięknie. Jest pięknie. Możemy tutaj wejść. Tu jest lambda. Czy ja mogę się przez to przedostać? Słyszę robaczki. I ja to lubię.
I'll start working on this gate. Just a sec.
Tam powinienem móc się przedostać.
Okay, got it.
Ale jak? Chwileczkę. Tam może być lambda. Ja chcę zdobyć achievement z lambdą. Pewnie już coś ominąłem, ale kij. Opa. O. Nie. Dobra, pieprzyć. Ja wziąłem minę.
Uh-oh, look at the monitor.
Aha, wykryli mnie. Oj tam, oj tam. Łopa! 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 Won mi stąd! Jaki ty wytrzymały jesteś! Spieprzaj! Nie ma podejścia. You shall not pass. Tak. Uuu, ale mi shotguna wyjebał. Dobra, tam nie mogę się kryć. Ukrywać. Leroy! Gdzie on jest? Gin. O. Nie, tam nie było przejścia. Trzeba po prostu tak naokoło, dobra. Straciliśmy wpis do życia. Dobrze.
Double kill? Oj. No. Uczymy się po jeszcze jeden granacik. Jej. A nie, to nie było. Chwila. Tak, to było tu. Nie, to nie było tu. Wow! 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 To nie tak miało być. Miałem dopieprzone. Wiem, wiem, jestem genialny. Jestem genialny. Wpadłem na pomysł. Jestem genialny. To pierwsze. Jeszcze trzeba to ustawić odpowiednio. Powiedziałem, trzeba to ustawić odpowiednio. O, o, o. Fuck! Ta beczka. O, dobra. Pięknie. Fuck! Jeszcze raz. Po prostu rozwalne. Nie, to mi daje tylko... To nie daje mi żadnego leczenia. O Boże. Jak ja to przeżyję? Odpowiedź jest prosta, ja tego nie przeżyję. Nie! Nie! Wow, 10 życia. Ale lepsze to niż nic. O! Ty pieprzona będę, jak mnie wystraszył. Ło, ty... Ło! Nie! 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 Ile was matka zrodziła? Ilu was, chciałem powiedzieć. Okej. Chylę się, boję. Czy ja zabiłem wszystkich? Okej. A dziura jakaś? Nie. Jest HIV? Muszę to odłączyć. Co to jest w ogóle? Ej, to są granaty. Dobra, nic prostszego. Fuck. Nie to. Jej. To coś musi być. Nie, tak. Nic nie wiem. Pomyłka. O Boże. Dawno nie umarłem w tej grze. Nie, w sumie umarłem całkiem niedawno tego wielkiego robala.
Tutaj coś może być. Nie, nie ma tu nic. Muszę się rozglądać za każdą apteczką, wybaczcie, to jest dangerous. Ej, to jak to było tu. God damn it. Słyszę robactwo. Mam nadzieję, że to nie jest to duże. Wczytywanie, okej. Czy co, myślę, że to jest chyba skończę ten odcinek. Zapraszam was do kolejnego odcinku z serii Zagrajmy w Half-Life 2. Oczekujcie, będzie niedługo, pa pa.